W kampanii wyborczej wiele partii obiecywało w swoich programach gospodarczych czy w ogóle w swoich obietnicach zniesienie opodatkowania emerytur. Otóż politycy owi nie odrobili lekcji z historii, mianowicie nie zdają sobie sprawy z tego, że w Polsce emeryci nigdy nie płacili podatków, dlatego że wychodząc z systemu centralnego planowania ustalono, że emerytury netto, bo innych nie było, będą miały tak sztucznie policzony podatek po to, żeby cały system podatków dla innych ludzi był spójny. Wszyscy płacili podatki. Co ważniejsze, emerytury są wyliczane według algorytmów nastawionych na emeryturę netto, nie brutto. Więc tak naprawdę podatek od emerytur jest podatkiem takim czysto technicznym i fikcyjnym tak naprawdę. Gdyby natomiast znieść opodatkowanie emerytów, to taki przeciętny, czy też poniżej przeciętnego emeryt zyskałby niewiele. 100, może 200 zł, może trochę więcej. Natomiast najwięcej by zyskali ci, którzy mają wysokie emerytury, a to są pracownicy służb mundurowych, policjanci, żołnierze, generałowie, prokuratorzy, sędziowie i tak dalej. I oni by zyskali po kilka tysięcy. Więc ja myślę, że to jest pomysł bardzo nośny społecznie, ale nieprzemyślany od strony ekonomicznej, skutków i w ogóle spowodowałby duże zamieszanie w finansach państwa.